Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki szybki, konkretny odcinek, jeśli chodzi o F C dwadzieścia pięć, środa dziewiętnasta, czyli jak co tydzień Team of the Week, więc sprawdzimy sobie, jaka drużyna tygodnia się tutaj w grze mm, dzisiaj pojawiła. Rozgrywka z Team of the Week. Dobra, przechodzimy w takim razie do tego. Mm, nowe zadania też związane z Team of the Week są, to może zaczniemy właśnie od nich. I S B C o paczkę z, z, ze stoma kartami. Tak, sto kart do trafienia w tej paczce. I nie jest wcale łatwo ją tak zrobić, także za chwileczkę też do niej przyjdziemy. Jeśli chodzi, słuchajcie, o mm, nowe zadania z Team of the Week, to jest chyba to zadanie. Centurionowie graj z Team of the Week, um, gdzie po prostu musimy, no na przykład rozegrać piętnaście meczów z tymi dwoma kartami piłkarskimi Team of the Week w wyjściowym składzie, to akurat spoko, ale strzelić dwadzieścia goli zawodnikami z Team of the Week w dowolnym trybie Ultimate Team. Generalnie tego typu zadania nie do końca mi się podobają, ze względu na to, że finalnie i tak to trzeba robić w jakimś Squad Battles, żeby po prostu to, na, to nabić. No bo dwadzieścia bramek Team of the Week, no to jeśli nie mam jakiejś karty typowej na napad dobrej, to jak ja mam to wbić w Rivals albo w Champions? Jak tam, no to, to jest praktycznie nie do wbicia, nie? To jest praktycznie, znaczy, no do wbicia, tylko strasznie się trzeba napocić, także jest to typowo zrobione pod to, żeby prawdopodobnie gdzieś to robić pokątnie. Um, skoro w dowolnym trybie, to i też w meczach towarzyskich można, można to, mm, można to zadanie wykonać. Dobra, jak wygląda drużyna tygodnia? Najświeższa, świeżutka. No wygląda, ostatnie tygodnie nas nie rozpieszczały, ale teraz no mamy, mamy Saint-Maximena osiemdziesiąt cztery, mamy przede wszystkim Bellinghama dziewięćdziesiąt jeden, jako takich tutaj mm, główny kąsek chyba tej drużyny tygodnia, ale też Salah na pewno dziewięćdziesiąt. Y, P S, P P nie ma żadnej alternatywnej tutaj pozycji, e, który wygląda też bardzo ciekawie. E, Katoto osiemdziesiąt dziewięć, myślę, że też całkiem spoko. Cucurella osiemdziesiąt pięć na lewą obronę. Troszkę za wolny być może, ale Cucurella to Cucurella. Przynajmniej ma dodatkowy playstyle plus do obrony strzałów ręką w polu karnym. Odbi- może mu się odbić od ręki i na przykład sędzia i tak nie dyktuje rzutu karnego, także jak najbardziej jest to taki playstyle plus na, na plus. Ehm, kto to jest? Kwame Poku. Ja przez chwilę myślałem, że to Herb City to Doku tak naprawdę. Bo prawie podob-, no, podobny kolorystycznie. No i nazwisko podobne, ale to jednak nie ten pan. Lee Kang-in, cztery na trzy, noga lewa. Ale oczywiście mm, tak patrzę, z playstylów plus, no to ma Katoto, Bellingham, jest jeszcze Lavelle osiemdziesiąt osiem. Ona, jeśli chodzi o ofensywę, też nie najgorsza przy cztery na cztery. Też nie najgorsza. Z przyjemnym playstylem plus do mm, podań na R jeden, chociaż osiemdziesiąt jeden zwinności.
Bardzo dobre podania. Wykończenie osiemdziesiąt cztery, chociaż nie, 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 nie. Jednak bym chyba... Nie, no ona niby S P, ale te statystyki defensywne dramatyczne. Tak na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że jest ok, bo ten Playstyle Plus trochę mnie zmylił, ale, ale nie jest. No nie jest ok. A chętnie ma Playstyle Plus do wrzutek? Nie, ma zwykły. Okej, no co, no. I tak tych kart nie ujrzę w paczce za Championsy, nie ma się co oszukiwać. Także jeśli chodzi o paczki, to sam sobie muszę taką wykraftować, zrobić, żeby otworzyć. Także do tego przejdę, tylko otworzę sobie jeszcze pięćset osiemdziesiąt dwa plus, ale ponieważ nic tutaj nie ma, to po prostu to przeklikamy. W środku Zapata, Aubameyang, Bowen do klubu. No i patrzymy to nowe S B C. sto kart do zdobycia. Jedna chyba gwarantowana osiemdziesiąt cztery plus, więc zapewne dostanę overall osiemdziesiąt cztery. Rozwój i to powinno być, być gdzieś tutaj, tak. Ulepszone, mm, nie, nie, nie ulepszenie architekta Centurionów, ulepszenie setki Centurionów. Seteczka. Paczka zawierająca sto kart piłkarskich, dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć zwykłych złotych, trzydzieści srebrnych, dwadzieścia pięć brązowych. Jedna gwarantowana ocenie osiemdziesiąt cztery plus. osiem dwa, osiem dwa z informem, osiemdziesiąt trzy informem. Wymagania bardzo duże. Powiem szczerze, wymagania bardzo duże. Tak naprawdę jak na paczkę, to jest taka paczka... Nie patrzę w ogóle na zwykłe złote karty srebrne i brązowe, bo one mnie nie interesują. Patrzę na rzadkie złote. Czyli to jest taka paczka nie za sto tysięcy, tylko taka za siedemdziesiąt pięć tysięcy monet, można powiedzieć. No bo w... większa niż ta paczka za pięćdziesiąt ka, która by miała dwunastu rzadkich złotych zawodników. Także można tak powiedzieć, no coś pomiędzy, nie? Coś pomiędzy. Może za osiemdziesiąt tysięcy monet. Dobra. Budowanie składu, overall osiemdziesiąt trzy. Wrzucamy. Czy, czy ja mogę sobie jakoś to... Bo jak tu dam osiemdziesiąt trzy, jest jakiś przycisk do tego, żeby... No nie, muszę właśnie... Najgorsze, że muszę to przytrzymać ręcznie, aż się wyklika do, e, do osiemdziesiąt trzy. Ignoruj pozycję tak. Z magazynu. Może być tak, może być, dobra. Zobaczymy, czy nam się wrzucą kar... Aha. Okej, dobra. To miałem tylko jedną, jednego zawodnika osiemdziesiąt trzy, dobra. Nie za dobrze, ale na szczęście to się zapamiętuje, więc mogę teraz zrobić wszystkie i powinno nam się wrzucić pozostałe karty osiemdziesiąt trzy. Świetnie. Nawet informy mi się wrzuciły, co oznacza, że już tutaj też muszę się tych kart ym, tu pozbyć, znaczy jednego informa sobie zostawię. Tu natomiast wrzucimy osiemdziesiąt dwa. Panią Scott i może jeszcze jedną kartę, na którą sobie mogę pozwolić osiemdziesiąt dwa jak najbardziej. No, to wszystko właśnie ciekawe, żeby dostać, żeby dostać co? No na pewno nie kartę specjalną, ale może, może coś w jakiejś paczce, słuchajcie, no bo tu jeszcze trzy paczki za to będą, tak? Ja sobie uzbieram. Mała paczka piłkarska Elektrum, dobra. Mm, tu skład osiemdziesiąt dwa. To po prostu też sobie to wykraftujemy. Max ocena osiemdziesiąt dwa. Pyk. Data pozyskania ignoru i status wymiany. Spróbuję niewymienne dać ze wszystkich. Zobaczymy, czy nam się to zbuduje. Zbudowało się. Tylko jeszcze informa. Informa musimy wrzucić dobrego. Albo no, może być overall osiemdziesiąt, jeśli takowego posiadam. Mam. Chyba osiemdziesiąt będzie git. Tak jest, dobra. Także sobie to wymieniamy. Nie wiem, jakiej kart się pozbywamy. Jeszcze jeden składzik ocenię osiemdziesiąt dwa tutaj.
Do wrzucenia. O, tutaj tylko mała srebrna paczka piłkarska, nie za dobrze. No dobra, jeszcze jeden składzik o ocenie osiemdziesiąt dwa. Ja zbuduję sobie to z po prostu jednym kliknięciem. Wiadomo, że mógłbym jeszcze zamienić na dwie karty osiemdziesiąt jeden, ale po prostu się, mi się nie chce tego robić, a dosyć przyjemnie się to kraftuje w ten sposób. Także elegancko. Ulepszenie stu centurionów ukończono. Wrzucamy. Jedna mieszana paczka stu kart, tak to się nazywa. Wrzucamy na bęben, na testy. To tylko jeszcze otworzymy sobie tą złotą, nie? Mała paczka piłkarska Elektrum. Czasami, wiecie, taka jedna rzadka karta potrafi... Ogólnie, jak tak jak kiedyś patrzyłem, ludzie wrzucają jakieś swoje trafy, jakieś ikony potężne, to często to jest jakiś w ogóle takich totalnych paczek z pupy, za przeproszeniem. Yy, idzie trafić jakąś wybitną kartę. No jedna złota rzadka karta to tutaj no, mógłby być Ronaldo Nazario równie dobrze, nie? W tej paczce w teorii też, ale wiadomo, że go mm, nie będzie. Otworzyliśmy, otworzyliśmy. Yy, jest walkout. Jest walkout, S P D, Niemcy. Kto to będzie? Która to będzie pani? Bo no z Bayernu yy, nie Oberdorf, a nie Oberdorf, osiemdziesiąt sześć, dobra, dobra, czyli dobrze pierwsze moje skojarzenie nas, nazwisko było. Oberdorf, Hood, osiem cztery. Dobra, to już wiemy, to już wiemy, że nie było warto. Jeszcze pewnie trochę duplikatów, nie? Tutaj przy, przytulimy i brązowych kart. Dobra, te duplikaty. O mamo, to chyba dalej na crafting tych centur, ulepszenia centurionów, bo na nic więcej mi się to nie zda. Żadnej nowej, nowej ewolucji dzisiaj nie dostaliśmy, słuchajcie. Ja mam sto tysięcy monet i patrząc na mój skład aktualnie, Boże. No muszę zrobić Nuneza, muszę zrobić Nuneza, przejść nagranie dwójką z przodu, um, jakoś to będzie. Um, także myślę, że y, taki odcineczek z testów Nuneza się gdzieś pojawi jeszcze, jeszcze jutro może od rana? Bo chyba trzeba Rivalsy pograć jeszcze, to by się przydało. Bo ile mam punktów? Nie za dużo. Druga liga, ale jeśli chodzi o punkty, no to mamy dziewięć punktów, trzy zwycięstwa, a potrzeba nam <laughs> trzydzieści pięć, więc troszeczkę więcej, także będzie co grać. Dzięki za dziś i jeśli traficie coś w tej paczce, dajcie znaka w komentarzu. Do zobaczenia, ciao!